Finałowy odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia właśnie trafił na platformę Player, a zatem poznaliśmy już decyzję wszystkich par tej edycji. Jeszcze przed faktem widzowie wyraźnie skłaniali się ku myśli, że na rozwód zdecydują się Dorota i Piotr, których związek przed kamerami był pełen sporów i nieporozumień. Nie brakowało im też obaw w stosunku do pozostałych uczestników. Losy wspomnianych już Doroty i Piotra bez wątpienia budziły największe emocje. Internauci nie byli zachwyceni tym, jak mężczyzna zachowuje się wobec żony z programu, a jedną z kości niezgody okazała się perspektywa posiadania dziecka. Kobieta wspomniała, że nie jest na to jeszcze gotowa, na co Piotr zareagował dość nerwowo. Tym większym zaskoczeniem jest więc fakt, że w dniu spotkania z ekspertami postanowili dać sobie jeszcze szansę. Ja zdecydowałam, że ten miesiąc nie jest dla mnie wystarczający. Chcę dalej poznawać tego człowieka, chcę spróbować, mówiła Dorota przed kamerami, a Piotr jej wtórował. To, że w tak krótkim czasie zdążyła się wytworzyć ta relacja i to uczucie, którym przynajmniej z mojej strony byłem w stanie cię obdarzać, to jest dla mnie mega sprawa. Po prostu nie jesteś mi obojętna i nie wyobrażam sobie, żebym miał rzucić to wszystko. Niestety ostatecznie nic z tego nie wyszło. Para nie była w stanie przepracować problemów, które od początku trawiły ich małżeństwo i najwyraźniej mieli inną wizję tego, jak powinna wyglądać ich relacja. W końcu Piotr podjął decyzję o rozstaniu, oskarżając Dorotę o to, że nie odwzajemnia jego uczuć. Ona z kolei chciała chodzić na randki i spokojnie poczekać na głębsze uczucie, ale mężczyzna uznał to za stratę czasu. No bo oczekujesz ode mnie, że ja na dzień dobry się zakocham, to tak nie działa, to jest proces. Próbowała mu wyjaśniać. Dla ciebie to jest proces, a ja wierzę, że jest chemia, pojawiają się iskierki i to się dzieje. I nie potrzeba do tego roku, stawiał na swoim Piotr, a w przebitce dodał. Ja wziąłem udział w ślubie od pierwszego wejrzenia, a nie w nic nie iskrzy, ale zobaczmy, co będzie. To musiałoby być nauczenie się uczuć do mnie, ale ja czegoś takiego nie chcę po prostu. Co ciekawe, nie powiedzieli podobno jeszcze ostatniego słowa, dlatego o tym, jak potoczyły się ich dalsze losy, będą musieli opowiedzieć sami. Niedomówień nie ma natomiast w związku Agnieszki i Kamila, którzy w rozmowie z ekspertami także postanowili pozostać w małżeństwie. Podkreślali wówczas, że dobrze im ze sobą i czują chemię, o którą tak walczyli. Myślę, że to, co jest między nami, jest na pewno na dobrej drodze. Jakieś zauroczenie, fascynacja sobą na pewno. Może nawet jestem trochę zakochana. Ale myślę, że na tę chwilę nawet nie trzeba tego nazywać, wspominała Agnieszka. Choć wydawało się, że w takim razie wszystko się jakoś ułoży, to niestety lektor programu szybko pozbawił widzów złudzeń.
Zaledwie dwa tygodnie po naszym spotkaniu z parami sytuacja uległa zmianie. Pewnego dnia Kamil ogłosił Agnieszce, że nic do niej nie poczuł i chciałby się rozstać. Wyprowadził się z mieszkania, zostawiając je do dyspozycji Agnieszki, która musiała jeszcze chwilę pracować we Włocławku, przekazano. Inną parą, której wyraźnie kibicowali widzowie, byli Patrycja i Adam. Choć fani do końca mieli nadzieję, że ich małżeństwo przetrwa, to chyba nikt nie miał do końca pewności, jaka będzie ostateczna decyzja. Po powrocie ekipy programu okazało się, że układa im się całkiem nieźle i zrobili od tego czasu pewne postępy. Stanęło na tym, że Adam wprowadza się do mnie do Warszawy. Znalazł już pracę. Na budowie, na kamieniu. Jak chciał tego kamieniarza, to ma tego kamieniarza. Na dniach się przeprowadza do mnie, mówiła Patrycja. Jeśli odetchnęliście z ulgą, to niestety mamy dla was złe wieści. Podobnie jak w przypadku poprzedniej pary, wszystko miało się rozsypać niczym domek z kart niedługo po zakończeniu zdjęć. Adam mieszkał z Patrycją i jej siostrą, ale atmosfera między małżonkami gęstniała i Patrycja poprosiła Adama o wyprowadzenie się. Adam próbował wrócić do żony, ale Patrycja odmówiła, poinformował na koniec lektor.